Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Jesteśmy w Food Town w fabryce Norblina, a ze mną, nie będę długo przedstawiał, Marika, witam Ciebie serdecznie.
Cześć, bardzo mi miło.
Powiedz mi, jak dostosować przekaz, jak dostosować emocje do takiego mocnego kalibru, jakim niewątpliwie jest płyta Lipcowe 45?
Nie da się.
Nie da się? <laughs> Nie, myślałem, że wiesz, przygotowujesz, czytasz książki, robisz dokumentację, czy po prostu dostałaś tekst, wczułaś się w to, miałaś kompozycję i jako doświadczona artystka weszłaś to jak nóż w masło.
Wiesz co, i tak nie było, i tak nie było. Było tak, że zadzwoniła do mnie Ola i opowiedziała mi o kilkudziesięciu godzinach rozmów, które przeprowadziła. Ola Górecka, taka artystyczna szefowa i tekściarka tego projektu, i opowiedziała mi o wielogodzinnych rozmowach, które przeprowadziła z tymi ludźmi, którzy to albo bezpośrednio przeżywali, albo stracili kogoś w obławie augustowskiej, bo tejże dotyczy ten album. I te opowieści były inspirujące bardzo. Ja zasygnalizowałam, że ja uwielbiam pisać teksty i chciałabym mieć również udział w procesie twórczym.
Powstawanie tego tekstu.
Mhm. I potem po prostu była kwestia wyboru tego, o czym to ma być, jak ja to czuję. W przypadku tej piosenki w obławie zastawiona sidła, pętla się zaciska, krew im kapie z pyska. Zaczęło się od muzyki. Robert Cichy zaproponował muzykę, a ja od razu do tego właśnie zaśpiewałam to, co ci teraz przytoczyłam.
Czy to jest utwór Przy biurku, żebyście sobie zapamiętali?
Tak. Przy biurku ma właśnie mój refren, natomiast zwrotki są od Oli i po prostu, wiesz co, no muzyka mnie pociągnęła ku temu, żeby to było takie dynamiczne i Ola to od razu skojarzyła z właśnie historią, którą słyszała od dziewczyny, której się ciągle śni, że jest właśnie w lesie, że jest obława, zaciska się jakaś pętla i tak dalej, że śni to, chociaż ona tego nie przeżywała, nie ma prawa tego pamiętać, po prostu jej przodkowie, wiesz, przekazali jej w genach tę traumę i ona to odtwarza nocą, że budzi się z lana potem i tak dalej, więc jakby ten numer jest bardzo dynamiczny, bardzo energetyczny, bo jest w nim no, lęk, ucieczka, wiesz, taka energia ratowania się.
Rozumiem. Zdecydowanie.
W przypadku tego drugiego numeru, czyli w schowku, ja taka jestem w tym niepewna, bo wiesz co, jak...
Boże, ty masz aż dwa utwory, dominujesz.
Tak, bo nie, nieprawda.
A nie, Tulia jeszcze ma dwa.
Nieprawda. Wydaje mi się, że Ewelina Flinta śpiewa 3.
Zaraz sprawdzę. Raz, dwa.
Nie?
Kurde, masz dobrą pamięć. Trzy.
No.
Gratuluję. Jeszcze nie słuchałem tej płyty, tylko singli, więc wiesz.
Ja też w całości jeszcze jej nie słyszałam, natomiast słyszałam to w trakcie konferencji, że Ewelina, która była na filmie, jakby nie mogło jej zabraknąć, bo aż 3 numery wykonuje. Słuchaj, no więc ten drugi numer to jest historia dziewczyny, która z kolei jest bardzo podobna do swojego dziadka, którego z racji właśnie w konsekwencji obławy augustowskiej nigdy nie poznała. Więc jak to się pisze? To się przekłada na siebie, bo ja wprawdzie nie mam doświadczeń wojennych ani takich bolesnych, wiesz, historycznych rzeczy w swoim doświadczeniu osobistym.
Okej.
Natomiast no, mam jakieś trudne momenty, jakiś gniew, bycie, wiesz, w potrzasku. Myślę, że każdy ma, może w takiej mikroskali, wiesz, bo żyjemy w czasach pokoju, ale takie rzeczy się w nas dzieją czasem i
Czyli, że twardo stąpasz po ziemi i jednak pamiętasz, że lepiej właśnie w czasach pokoju to trzeba pamiętać o wojnie, jak to się mówi.
nie, to nie ma nic do tego twarde stąpanie po ziemi. Po prostu zapytałeś mnie, jak się pisze na taki temat i ja ci odpowiadam, że po prostu schodzisz w głąb swojego osobistego doświadczenia.
Okej. Dokładnie.
Mimo że jakby faktografia wokół twojego uczucia, które było podobne do bohaterki opowieści, a potem piosenki, jest błaha, jest taka współczesna, nie? Że tam, nie wiem, ktoś cię zawiódł, nie?
Rozumiem.
Ktoś cię wystawił, ktoś postawił cię w sytuacji zagrożenia, ale to było, wiesz, w XXI wieku, wiesz, w czasach pokoju.
Mhm. Okej. Dawno temu.
Natomiast, wiesz, jakby to w tobie ten lęk, trwoga, gniew, wkurzenie były prawdziwe i były namiastką tego, co musieli czuć ludzie wtedy. I ja czerpię z tego, że łapię się tej takiej, wiesz, mniejszej powierzchni, ale tej samej plamy.
Okej, jesteśmy ziomalami, nie czyż, bo ty jesteś z Łomży, ja jestem z Zambrowa.
Tak. O, ale czas.
Tak wyszło. To, no, 25 kilometrów, powiedz mi. Ja mam wrażenie, że ty masz teraz drugie, nawet trzecie życie artystyczne. Jak ty się teraz obecnie czujesz? Bo dla mnie przede wszystkim, sorry, jak ja rozpoczynałem przygodę z muzyką, to dla mnie był przede wszystkim Marika równa się reggae. Że na przykład myślałem reggae, od razu mi wyskoczyła Marika.
Mhm, tak było.
Był ten top tak między 2,7, 2,10, 2,11. Potem nagle cisza. Powiedz mi, jest szansa na przykład,
No, nie taka znowu cisza. Potem było 2013 i 2014, kiedy prowadziłam program w prime time w publicznej <laughs> telewizji.
przypomnij, bo to wiesz,
Voice of Poland. Prowadziłam 3 edycje Voice of Poland.
dlaczego się do ciebie teraz nie odezwali?
Nie wiem, to ich pytaj. <laughs>
To słuchajcie, pytam się producentów The Voice of Poland, czego nie zaprosiliście Mariki? Jest szansa, żeby reggae znowu wróciło do łask? Bo dla mnie to jest obecnie nisza. Najwyżej się nie zgodzisz ze mną i...
To jest nisza. Nie, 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 zgodzę się z tobą.
A.
Absolutnie jest to nisza. Wiesz co, no wszystko zależy od od publiczności i jej preferencji, natomiast wiesz, no to chyba Quincy Jones powiedział, czy ktoś inny, nie pamiętam już, któryś ze znakomitych producentów i muzyków, że nie ma czegoś takiego jak przepis na sukces w muzyce, że to zawsze jest po prostu bardzo delikatna struktura i oczywiście są takie piosenki, wiesz, obliczone pod publiczkę, ale nie jestem w stanie powiedzieć, jaki będzie kolejny zwrot, wiesz, była fala fascynacji dancehallem, kiedy ja wkraczałam na scenę, potem ta fala opadła.
Jezu, ja cię jeszcze pamiętam z 12 ławek, wejdę ci w słowo.
Mhm. Tak, wiesz co, bo ja zaczynałam w okolicach 2002-2003 roku i ja jednocześnie byłam w Bass Medium Trinity i tam się robiło reggae i dancehall. Byłam w Breakbeat Propagandzie i tam robiliśmy drum and bassy, two-stepy i jungle i UK Garage, do czego wróciłam teraz, bo właśnie dzisiaj rano śpiewałam drum and bassowy kawałek w publicznej w śniadaniowej telewizji w Dzień Dobry TVN. Natomiast trzecia odnoga mojej twórczości to był Kameral Projekt i z Kameralem napisaliśmy te piosenki dla 12 ławek. I no tak, no trzy rzeczy.
Sporo się u ciebie dzieje.
Potrójne życie Mariki, podwójne życie Weroniki.
Ale to nie, niezły rym, że wiele polskich raperek mogłoby ci pozazdrościć takich składania wersów.
<laughs> No, co ty mówisz?
No właśnie, a może w tę stronę idź.
<laughs>
Jako raperka z doświadczeniem.
O tym mówisz. No ja mam całkiem spory katalog utworów, które są rapowe i nigdy nie byłam refreniarą, byłam zwrotkarą i zawsze chciałam być na tych samych prawach, na równych prawach co faceci.
No ja pamiętam.
I wydaje mi się, że mi się to udawało.
No zdecydowanie.
Więc mam taki katalog, ale wiesz co, no idź w taką stronę. Ja idę w taką
Przecież ty będziesz miała więcej charyzmy niż współcześni raperzy.
ale to nie o charyzmę teraz chodzi, wiesz?
Ale co, wizerunek?
Myślę.
Osobowość? Trendy?
Myślę, że trzeba siedzieć w trendach, trzeba mówić to, czego ludzie chcą słuchać. Po prostu.
A ty chyba nie byłabyś w stanie pisać kawałków, które trwają 2 minuty albo minutę 40.
A wiesz co, właśnie wydałam w piątek Głowa Stop, który ma 2:38, więc robię postępy.
A?
W dodatku starałam się jak najmniej umieszczać tam głębi w tekście, żeby nie przeciążać, ponieważ ja już wydaje mi się, że moimi 102, więcej, 130 numerów gdzieś mam na koncie. Tymi numerami udowodniłam, że potrafię pisać i piszę na grube tematy, głębokie. No, nasze spotkanie dzisiaj tutaj dotyczy głębokich tematów.
Lipcowe 45.
Natomiast wiesz co, no po prostu ja lubię też się bawić w klubie, lubię grać koncerty i chciałabym, żeby ludzie, którzy wajbują do moich numerów, na przykład na koncercie, to żeby im nie zawsze opowiadać o jakimś gruzie, tylko żeby też była po prostu dobra zabawa i żeby tekst był lekki, więc taki właśnie sprokurowałam. Ale wracając do twojego pytania, no to wiesz, no ja mam taki dorobek, ale ja nie mogę pójść teraz tylko w jednym kierunku, bo nigdy tego nie robiłam i nie umiem tego zrobić. Ja byłam zawsze po prostu hybrydowa, bardzo lubiłam po prostu łączyć gatunki, mieszać gatunki i może jest to moje, wiesz, takie przekleństwo w tym znaczeniu, że nie mieszczę się ani w szufladce reggae, ani w szufladce elektronika drum and bassy, ani w szufladce pop, bo jestem za trudna jak na pop, ani w szufladce rap, bo w sumie zawsze jest domieszka popu, albo soulu, albo jazzu, albo reggae właśnie i dancehallu.
Ani w szufladce rap.
I zawsze to jest, wiesz, wymieszane, a o ile są publiczności na tego rodzaju hybrydy gdzieś tam za granicą i ludzie to doceniają, o tyle u nas jakoś chyba preferowane jest, jeśli coś jest jakieś i nie ma wątpliwości, jakie to jest.
To jest straszne. Słuchajcie, moją rozmówczynią była hybrydowa artystka, która zaczęła swoją przygodę z muzyką, z kulturą już po pierwszej Komunii Świętej, bo tak sobie policzyłem.
Tak było.
Muzyka konserwuje, ale muzyka przede wszystkim łagodzi obyczaje. Sprawdzajcie Lipcowe 45, sprawdzajcie najnowszy singiel Mariki.
Słuchajcie, hajs z komunii wdałam na pierwszy mikrofon, a potem to już jakoś poszło.
Naprawdę. Czyli co, płyta 2025, a na razie single, single.
Słuchaj, 3 płyty w najbliższym czasie, bo płyta dramowa jako Marika Simba, płyta jako Marika, bardziej popowa.
O Jezu, trzy nogi Mariki, dwie nogi.
Dobra, już nie będę opowiadać.
Trzy nogi Mariki, dwie...
Przejdziemy ten most, jak do niego dojdziemy.
Czekajcie, trzy nogi Mariki, dwie nogi Weroniki. Mamy taki dzisiaj szlagwort, albo jak to woli hook. Marika, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Hej.